Halo, halo, witam serdecznie wszystkich sympatyków ligi Dix Racing kropka P L. Jednej z najlepszych, o ile nie najlepszej simracingowej lidze w Polsce, a być może nawet na świecie. Słuchajcie, już tak na świeżo jesteśmy po drugim wyścigu na torze Brands Hatch w hrabstwie Kent w Wielkiej Brytanii. W nowej odsłonie, w nowej edycji, w nowym sezonie Assetto Corsa Competizione, która zagościła w szeregach ligi Dix Racing kropka P L w nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zwycięzcą drugiego wyścigu w tym sezonie został nie kto inny jak Patryk Pilich Zbychowski, o którym chciałbym Wam opowiedzieć kilka słów. Jak macie okazję zobaczyć, znajduje się w jednym z przepięknych bolidów, którego barwy reprezentuje właśnie zwycięzca, e, wyścigu na torze Brands Hatch, Patryk Pilich, jadący w Ferrari. Patryk Pilich jadący w Ferrari, który zdetronizował, e, faworyta, można by powiedzieć, faworyta tej edycji, tej serii, tego nowego sezonu, pierwszego sezonu w lidze Dix Racing kropka P L, czyli nikogo innego jak, e, mistrza, króla w klasie Aut G T Łukasza Splota Szlęzaka. To właśnie Łukasz Splot-Szlęzak wygrał pierwszy inauguracyjny wyścig na torze Suzuka w Japonii. Patryk Pilich niestety nie mógł cieszyć się z trofeum. Nie zajął pierwszego, ani drugiego, ani też trzeciego miejsca. Zajął to najbardziej znienawidzone czwarte miejsce, e, w wyścigu inauguracyjnym. Ale odrobił, widać, zadanie domowe i przygotował się wyśmienicie do drugiego wyścigu, którego byliście świadkami na torze Brands Hatch w hrabstwie Kent w Wielkiej Brytanii, który mamy już za sobą. To właśnie na torze Brands Hatch, reprezentujący barwy Ferrari, Patryk Pilich zdetronizował nie tylko Łukasza Szlęzaka, zdetronizował Marcina Kejna-Banie, który dojechał w tym wyścigu na miejsce drugie. Łukasz Szlęzak dowiózł to trze-, trzecie cenne miejsce. Na czwartym tym znienawidzonym oczywiście Peter. No ale nie będę wspominał o całej reszcie, której naprawdę gratuluję świetnego wyścigu, a do którego retransmisji zachęcam Was wszystkich do obejrzenia na naszym kanale YouTube'owym Ligi Dix Racing kropka P L. Wracając jednak do naszego zwycięzcy, Patryka Pilicha Zbychowskiego. Można, idąc tym filmowym tokiem myślenia, powiedzieć, że to nie był nowy film Patryka Vegi. To było nowe rozdanie i nowe porządki, które zaprowadził podczas tego wyścigu właśnie Patryk Pilich. Patryk Pilich, który dyktował warunki od samego początku do samego końca, zdobywając w kwalifikacjach pierwsze miejsce i pole position. I to właśnie pierwsze miejsce dowiózł od samego początku, od linii startu do linii mety.
Patryk Pilich, który udowodnił, że nie tylko umiejętności, ale również wola walki tak naprawdę liczy się i wola zwycięstwa liczy się właśnie w klasie aut G T. Jak widzicie, nie ma ze mną po raz kolejny Aldony, no ale ktoś musi przygotować pokój hotelowy, ktoś musi zrobić herbatę i zaś-, zaścielić łóżko. Także mam nadzieję, że w kolejnym już tutaj moim podsumowaniu lub też zapowiedzi Aldona będzie mogła razem ze mną tutaj zaprezentować Wam naszych kierowców. Nowe porządki zaprowadza Patryk Pilich. Nowe porządki podczas drugiego wyścigu. Jeszcze wiele wyścigów przed nami w tym sezonie i z tego, co słyszałem, w kuluarach mówi się, że Łukasz Splot-Szlęzak, jak również Peter i Marcin Kane-Bania nie są zadowoleni z takiego obrotu sprawy. Mar- Patryk Pilich powiedział, że mogło być to tylko taki wypadek przy pracy, to jego zwycięstwo. Ale patrząc na całokształt, nie wydaje mi się, bo pamiętamy, że Patryk Pilich dysponuje naprawdę świetną formą. Już w poprzednim sezonie dyspo-, dysponował świetną formą i w tym sezonie udowadnia, w tym nowym sezonie udowadnia, że tak naprawdę może pretendować do korony króla w klasie aut G T na nowej odsłonie, nowej edycji, nowym sezonie Assetto Corsa Competizione w lidze Dix Racing kropka P L. I tak jak ja, udało mi się wytargać Aldonę podczas ostatniego wyścigu na torze Suzuka w Japonii, tak tym razem udało się Patrykowi Pilichowi wytargać to pierwsze zwycięstwo w Assetto Corsa Competizione. I prawdopodobnie nie będzie to ostatnie. Prawdopodobnie będziemy świadkami naprawdę zatrważającego nowego sezonu w lidze Dix Racing kropka P L, o którego koronę króla będą walczyć Patryk Pilich, Łukasz Splot-Szlęzak czy Marcin Kane-Bania, a być może nawet Peter i cała reszta. Każdy w szeregach tutaj kierowców, naszych wspaniałych kierowców, którzy mają okazję ze sobą rywalizować, będzie chciał się pokusić o to najwyższe trofeum, o to najwy-, najwyższe miejsce. Czy tak się właśnie stanie? Mam nadzieję, że właśnie będziecie tego świadkami. Ale aby tak się stało, chciałbym Was serdecznie namówić do tego, abyście odwiedzili w w w kropka dix racing kropka p l i włączyli swoje odbiorniki radiowe i telewizyjne podczas zbliżającego się wyścigu na torze Spa w Belgii. To takie krótkie, treściwe podsumowanie i kilka dobrych słów w stronę naszego zwycięzcy Patryka Pilicha, który zdobył to upragnione pierwsze miejsce na torze Brands Hatch w hrabstwie Kent w Wielkiej Brytanii, reprezentujący barwy tego przepięknego tutaj Modelu Ferrari. Ten akurat jest to limitowana edycja, limitowana seria z własnoręcznym podpisem Michaela Schumachera na tablicy rozdzielczej. Ferrari Enzo, które e, zażyczył sobie zwycięzca tego właśnie wyścigu, czyli Patryk Pilich. Przed nami naprawdę emocjonujące wyścigi. I następny, na który serdecznie Was wszystkich zapraszam, na torze Spa w Belgii, gdzie zobaczymy, czy to nowe rozdanie będzie miało zwycięski smak ponownie dla Patryka Pilicha, czy być może ktoś inny zaprowadzi inne nowe porządki. Z tej strony MazTer, dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.